Ok, powiedzieliśmy sobie, jak działa linia wzroku, ale co nam to daje i tak naprawdę skąd wiemy, co mogą zrobić, a czego nie nasze jednostki. Każda jednostka, którą zakupicie, niezależnie od tego, czy będzie to pojedynczy oddział, pojazd, czy cały zestaw startowy, przychodzi z kartą.
Tak wygląda karta jednostki. W lewym górnym rogu znajdziemy nazwę jednostki oraz jej przeznaczenie. W prawym górnym rogu znajdziemy podstawową statystykę, jaką jest ruch oznaczony pojedynczą strzałką oraz marsz oznaczony podwójną strzałką, a na końcu klasę pancerza danej jednostki. Jeśli jednostka posiada jakieś specjalne umiejętności bądź cechy broni, wymienione są one pod podstawowymi parametrami.
Głównym elementem awersu karty jest tabela uzbrojenia. Znajdziemy na niej statystyki broni, w które wyposażone są nasi żołnierze, bądź pojazdy czy bohaterowie i jakie statystyki mamy przeciwko jednostkom przeciwnika. Jak widzicie, na górze mamy podział na piechotę, pojazdy i samoloty, w zależności od tego, jaka klasa pancerza jednostki, w której strzelamy. Po lewej zaś różne rodzaje broni, które posiada dany oddział. W tym wypadku mamy oznaczone literą A. Te litery nam się przydadzą, żeby poznawać, która figurka wyposażona jest w którą broń. Po drugiej stronie jest zdjęcie, do tego za chwilę wrócimy. Oznaczone literą A są strzelby, trzy sztuki w tym oddziale, B dwa miotacze płomieni oraz każdy z żołnierzy posiada C, czyli pięć maczet. Następnie w kolumnie zasięg widzimy, jaki zasięg w kwadratach, taki jak widzieliśmy wcześniej na planszy, ma każda z tych broni. Strzelby mają zasięg dwóch kwadratów, miotacz płomieni jednego, zaś maczety to broń do walki wręcz, czyli C Close Combat. Teraz wykonujemy teoretycznie atak. Najpierw pytamy się przeciwnika, jakiej klasy jest jednostka, którą atakujemy. Załóżmy, że jest to druga klasa pancerza. Jedziemy więc do drugiej klasy pancerza piechoty. I przesuwając palcem w dół możemy zobaczyć, że każda strzelba ma sześć kostek. Pierwsza cyfra po lewej to jest zawsze liczba kostek, którą dana broń rzuca do przeciwnika, które zadają każda jeden punkt obrażeń. Po prawej stronie znajduje się liczba obrażeń, które każda trafiona kostka zadaje przeciwnikowi. Tak wygląda tabela uzbrojenia. O tym, jak zadaje się te punkty przeciwnikowi, jak się do niego strzela, powiemy sobie w późniejszym terminie. Teraz przejdźmy do rewersu kart.
Na rewersie karty znajdziemy zdjęcie jednostek i tak jak Marek wcześniej powiedział, literki oznaczające, jaki żołnierz posiada jaką broń. W tym wypadku każdy z żołnierzy posiada maczetę, przy każdym żołnierzu jest literka C, a poszczególni żołnierze posiadają literkę A lub B oznaczającą miotacz lub shotguna. W lewym górnym rogu znajduje się koszt jednostki. Jest to ważne przy budowaniu swojej armii, na ile punktów będziemy chcieli grać. Poniżej znajdziemy nazwę jednostki, która jest identyczna jak na awersie karty, oraz znaczek bloku lub frakcji. Poniżej Mamy, mamy skrótowy zapis specjalnych zasad lub umiejętności, jakie dana jednostka posiada. Pełna umiejętność jest zawsze opisana w podręczniku.
No dobrze, wiemy już, jak działa plansza w Dust Tactics, jak mierzy się za jej pomocą linię wzroku, że mamy jednostki, które mają swoje karty. Teraz jak aktywujemy te jednostki na polu bitwy? W Dusta gra się w systemie I go, you go, czyli gracze naprzemiennie aktywują po jednej swojej jednostce. Jednostka zaktywowana do końca tury zwykle nie może już nic zrobić, a w swojej aktywacji posiada dwie akcje.
Możemy je wykorzystać na poruszenie jednostki, strzał lub inną specjalną akcję, którą dana jednostka posiada.
Jeżeli wykonujemy dwie takie same akcje, stają się one jedną potężniejszą akcją, czyli wykonując akcję ruchu, która zwykle daje nam jakieś tam możliwość poruszenia po planszy, zamienia się ona w akcję marszu, która wtedy daje nam inny zasięg ruchu.
Zużywając obie akcje na atak, otrzymujemy atak mierzony, który pozwala nam przerzucić kostki, którymi nie trafiliśmy. Każdy blok w grze ma swoje dedykowane kostki. Alianckie, Związku Sino-Sowieckiego, niemieckie lub najemne.
Na kościach możemy osiągnąć trzy wyniki, każdego dwie kopie. Znak frakcyjny danego bloku, tarcza bądź celownik. Ogólnie rzecz biorąc, zawsze kiedy rzucamy, aby osiągnąć jakiś efekt albo wynik, znak frakcyjny jest dla nas dobry.
Dodatkowe modyfikatory, jakie mają jednostki lub bohaterowie, mogą oznaczać, że będziemy mogli wykorzystać jeden z pozostałych dwóch typów znaczka.
Ponadto kości używa się do wygrania tak zwanej inicjatywy. Przed rozegraniem rundy gracze rzucają trzema kostkami i decydują o tym, kto zaczyna. Ten, kto wrzuci więcej znaków frakcyjnych, decyduje, czy zaczyna sam, czy oddaje też inicjatywę przeciwnikowi. Jeżeli jest remis w znakach frakcyjnych, sprawdzamy, kto wrzucił więcej celowników. Kostek używamy w ramach strzału, kiedy wykonujemy atak do przeciwnika, rzucając odpowiednią ich liczbą, kiedy atakujemy z danej broni wroga. Znak frakcyjny powoduje trafienie z danej broni. Jeżeli jesteśmy w jakiejś broni ekspertem, wtedy liczą się nam również celowniki, ale to już zasady dodatkowe. Co ważniejsze, kiedy jednostka broni się przed ostrzałem przeciwnika, również bierze odpowiednią liczbę kostek, rzucamy taką ilością kostek, il-, iloma trafił nasz przeciwnik i próbuje wykonać tak zwany unik. Załóżmy, że stoi ona w szczerym polu i nie ma żadnej osłony. W tym momencie moi Marines wykonają unik na znaku frakcyjnym. Pozostałe kostki trafiają i musiałbym pozbyć się w tej sytuacji czterech figurek, ponieważ cztery kostki trafiły.
W przypadku, gdy jednostka znajduje się na osłonie, tak jak teraz ci Marinesowie znajdują się na polu ze skrzynką, tak samo rzucamy kostkami i sprawdzamy. Mamy jeden znaczek frakcyjny, ale dodatkowo doliczamy jeszcze tarczę. Czyli w tym przypadku będziemy musieli ściągnąć tylko dwie figurki ze stołu.
Ostatnią rzeczą, o której sobie powiemy, jest wykonywanie akcji ataku mierzonego i walka wręcz. Załóżmy, że ten oddział Marinesów wykonuje ostrzał do oddziału Desert Sun stojącego tuż obok. W tym momencie, kiedy deklaruję akcję ataku, mogę stwierdzić, że po wykonaniu akcji ostrzału moi Marines zdecydują się również na walkę wręcz. Zużywam obie moje akcje na strzał, co powoduje, że mój strzał będzie mierzony. Czyli te kostki, które nie trafią, przerzucę. Ale muszę zdecydować, czy mierzony będzie ostrzał z broni ręcznej, czyli zasięgowej, czy też, kiedy już przeciwnik zdejmie straty po ostrzale z moich karabinów, mierzony, czyli przerzucany, będzie atak na walce wręcz.
Jak działa walka wręcz? Marek już wcześniej wspomniał o maczetach, które miały zasięg literkę C. Oznacza to, że jednostka musi znajdować się obok jednostki wroga, czyli w zasięgu jeden. Jeśli jednostka na swojej karcie nie posiada dedykowanej broni do walki wręcz, to posiada broń uniwersalną o statystyce jeden przez jeden, czyli tak zwane pałki i sztachety.
Lovely day, isn't it? Ah!
Walka wręcz odbywa się w taki sposób, że obaj gracze jednocześnie rzucają tyloma kostkami, ile posiadają figurek i tak jak to zwykle bywa w walce wręcz, jak ktoś ci daje w twarz, to mu oddajesz. Walka jest symultaniczna i jednostki ponoszą straty jednocześnie.
Załóżmy więc, że oddział, który tutaj widzimy, pięciu Marinesów, wykonuje walkę wręcz z trzema grenadierami niemieckimi. Co prawda będzie to walka nierówna, szczególnie że grenadierzy niemieccy mają kostki radzieckie, ponieważ nie mamy wodzów niemieckich na stanie, ale wyrzuciłem teraz cztery znaki frakcyjne i jeden celownik. To znaczy, że zadam przeciwnikowi aż cztery kostki obrażeń, przy czym Marcin wyrzucił tylko jeden znak frakcyjny, czyli ja eliminuję jednego z moich żołnierzy, on zaś musi wyeliminować cały swój oddział, ponieważ zadałem mu nawet więcej obrażeń niż e, jest w stanie przyjąć. Jako że to są ciężcy grenadierzy, teoretycznie mogliby się oni jeszcze wybronić na tak zwane umiejętności odporność na obrażenia, ale nie będziemy teraz wchodzili w zbytnie szczegóły. Dziękuję Wam za uwagę. To wszystko w serii pod tytułem Jak grać w Dusta na zasadach podstawowych. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
W następnym odcinku opowiemy Wam, jak rozwijać swoje zestawy startowe o dodatkowe jednostki.
Tyle od nas. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!
No to jak żeby...
Nie, no dobra, to daj mi powiedzieć. Jeżeli wykonujemy tabela uzbrojenia, jakie jednostka posiada. Ona nie posiada tabeli, tylko uzbrojenie.
A co powiedziałem?
Powiedzieć tabela uzbrojenia, jaką jednostka posiada. Część frontu karty zajmuje tabela uzbrojenia.
Dobra. To jest front, a to nie jest tył karty? Dobra.
Dobra, wiesz co, daj, ja to sobie nagram. Tabelę uzbrojenia nagram ja, ty się zastanów, co chcesz powiedzieć o tyle.
Dobra.
Tabela uzbrojenia, jaką jednostka posiada. No kurwa.
Dobra. <laughs> Bo tam był w domyśle przecinek.
No domyślam się, ale widzowie nie zauważyli przecinka.
<laughs> Taki przecinek namalujesz.